Serdecznie zapraszamy dziś do Chudowa. Chudów znajduje się w gminie Gierałtowice w powiecie gliwickim. Największą atrakcją dla turystów jest tutejszy zamek, który pełni również funkcję przestrzeni dla wydarzeń plenerowych. W odrestaurowanej wieży zamkowej mieści się muzeum, gdzie można zobaczyć eksponaty odkryte podczas prac archeologicznych prowadzonych na terenie zamku. Zamek w Chudowie stanowi przykład XVI-wiecznej siedziby szlacheckiej, wyróżniającej się typowymi dla tego rodzaju założeń cechami obronnymi, czyli masywnymi murami oraz strategicznym położeniem w naturalnie trudno dostępnym terenie, jakim w przypadku Chudowa były otaczające go mokradła. Badania archeologiczne wskazują, że na niewielkiej wysepce o przypuszczalnej średnicy około 30-40 metrów już w XV wieku wzniesiono drewniany budynek, najprawdopodobniej wieżę. Budowniczym murowanego zamku, wzniesionego na miejscu wcześniejszej drewnianej wieży, był prawdopodobnie Jan Gierałtowski, o którym najwcześniejsze wzmianki pochodzą z XVI wieku. Pierwszą fazę budowy zamku w Chudowie stanowiła jedynie wieża. Pozostałe budynki dobudowano później. Jako pierwszy powstał tzw. budynek pański, a następnie wzniesiono budynek służebny. Wewnątrz zamku znajdował się prostokątny dziedziniec otoczony zadaszonymi krużgankami z umieszczoną pośrodku studnią. Istotna zmiana w wyglądzie zamku nastąpiła w pierwszej połowie XIX wieku, gdy jego właścicielem został Aleksander von Balli. Wprowadził on liczne przekształcenia obejmujące zarówno sam zamek, jak i jego otoczenie. Niestety, w wyniku nietrafionych inwestycji związanych z poszukiwaniem złóż węgla kamiennego w 1844 roku majątek został wystawiony na licytację. Za czasów Baliego zamek w Chudowie przeszedł znaczną przebudowę, w wyniku której bezpowrotnie utracił swoją renesansową formę. W zamkowej wieży urządzono kaplicę, a sama wieża została nadbudowana o jedną kondygnację.
11 stycznia 1875 roku zamek uległ pożarowi. Z polecenia ówczesnego właściciela, hrabiego Szlafgocza, zabezpieczono jedynie dach, natomiast część murów rozebrano, przekształcając obiekt w modną w tamtym czasie malowniczą ruinę. Od końca XX wieku właścicielem zamku jest Fundacja Zamek Chudów, która przeprowadziła badania archeologiczne, wykonała prace zabezpieczające oraz odbudowała wieżę, w której wnętrzu mieści się obecnie muzeum. Muzeum działa w częściowo zrekonstruowanej wieży XVI-wiecznego zamku wzniesionego przez Jana Gierałtowskiego. Zbiory muzealne powstały przede wszystkim dzięki badaniom archeologicznym prowadzonym na terenie zamku. Stałe wystawy w zamku w Chudowie prezentowane są w kilku pomieszczeniach. W piwnicy wieży znajduje się wystawa archeologiczna, gdzie można zobaczyć zrekonstruowane naczynia oraz fragmenty średniowiecznej studni. Na piętrach wieży prezentowane są model zamku ukazujący jego pierwotny wygląd, rekonstrukcja XVI-wiecznego pomieszczenia mieszkalnego z latryną, ekspozycja kafli piecowych pochodzących z zamku, kopie zbroi rycerskich z różnych epok. Po wyjściu na dziedziniec zobaczyć można relikty murów i filarów odkrytych podczas wykopalisk oraz średniowieczną studnię. W lapidarium natomiast zgromadzono fragmenty detali architektonicznych znalezionych podczas prac archeologicznych. Stałym obiektem wokół zamku jest też pasieka związana z dawnym pszczelarstwem. Wokół zamku zorganizowano plenerową wystawę śląskich stworów i strachów. Można zobaczyć m.in. skarbka, utopca, wiedźmę czy strzygę.
Podczas prac archeologicznych odkryto w pobliżu zamku fundamenty XIX-wiecznej karczmy. W odbudowanym na podstawie starych ilustracji obiekcie mieści się dziś restauracja. W niewielkiej odległości od zamku znajdują się dodatkowo jeszcze dwie ciekawe atrakcje przyrodnicze. Pierwszą z nich jest najstarsza w Polsce topola bujna, znana jako Tekla, rosnąca około 150 metrów od zamku. W dolnej części jej pnia znajduje się duża pusta przestrzeń, którą zaaranżowano na symboliczną chatkę Puchatka. Od 1981 roku drzewo posiada status pomnika przyrody. Drugą ciekawostką jest głaz narzutowy ustawiony nieopodal. Został odkryty w okolicach Taciszowa podczas budowy autostrady A4. Waży ponad 18 ton i trafił na teren Polski z obszarów dzisiejszej Szwecji, przemieszczony przez lądolód w epoce lodowcowej. Do Chudowa przyciągają liczne wydarzenia plenerowe organizowane na terenie zamku. Odbywają się tu imprezy kulturalne, takie jak rekonstrukcje historyczne, inscenizacje oraz koncerty. Nasza wizyta zbiegła się z występem zespołu Pipes and Drums. Jest to polska orkiestra grająca tradycyjną muzykę szkocką. Napiszcie w komentarzach, czy byliście kiedyś w Chudowie, a może mieliście okazję uczestniczyć w takim występie. Zapraszamy do wysłuchania fragmentów tego wyjątkowego występu. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, napisz komentarz i rozważ subskrypcję tego kanału.
I mamy na Gdzieś on się tu zatrzyma. Dlaczego?
Ten ma flagę, bo nie
A tamten drugi? Dlaczego ma flagę? Widzisz? Dlaczego tamten drugi też ma flagę? Co? Mówisz, że stąd. Ten młody też fajnie. Ale to są chyba takie specjalne te bębny, co nie? Ale jakaś inna taka.
Koniec.